Cześć! Dzisiejszy odcinek będzie trochę przegadany, nie będzie w nim żadnych ćwiczeń, ale bardzo wiele osób pyta mnie, czy mogę zacząć biegać, czy mogę w ogóle biegać i w jaki sposób zacząć. Otóż pytanie, jak w większości tego typu pytań, jest nie takie oczywiste, to znaczy odpowiedź jest nie taka oczywista, mianowicie zawsze trzeba powiedzieć w tej sytuacji, że to zależy. To zależy od wielu czynników, od tego, w jakiej kondycji jest Twoje ciało w tym czasie oraz zależy od tego, jakie dystanse chciałabyś biegać, jakiego typu biegi chciałabyś biegać. Tak więc z bieganiem jest tak, że jeśli masz bardzo złą postawę ciała, jeśli stoisz mocniej w ten sposób, albo stoisz trochę pochylony, pochylona do przodu, no to ciężko będzie od razu zacząć biegać jakiś konkretny dystans, kiedy masz taką postawę. Bo wyobraź sobie, że teraz z każdym kolejnym krokiem pojawia się impact w Twoim ciele, czyli jest taki element pach, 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 pach. I to powoduje, że ta asymetria, te napięcia w ciele, które są niezbalansowane, będą się w pewnym sensie pogłębiały, albo przynajmniej jest takie ryzyko. Tak więc jeśli z jakiegoś powodu, na przykład z jakiegoś powodu wisceralnego w obrębie brzucha, jesteś mocniej pochylony na jedną stronę, albo któryś receptor nie działa dobrze, bo jesteś pochylony przez niego, czy pochylona na jedną stronę, bo na przykład była kontuzja, czy skręcenie kostki, czy na przykład oko nie działa dobrze, albo masz zaburzone napięcie tutaj i ciało skręca w jedną stronę, a Ty do tego dodasz impact, czyli takie bęs, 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 to jest bardzo duże ryzyko, że ta różnica napięć zrobi się jeszcze większa i zaczniesz biegać, powiedzmy po miesiącu, po dwóch albo po pół roku, w zależności od intensywności, trafisz do fizjoterapeuty na wizytę. Tak więc zanim zaczniesz biegać, bardzo ważne jest, żeby ocenić swoją sylwetkę, jak w ogóle stoisz i jakie masz zakresy ruchu. Czy potrafisz w sposób optymalny wykonać wybrane ćwiczenia. Przysiad, zakrok, wykrok, wyskok dosiężny. Można też poprosić trenera czy fizjoterapeutę o to, by nagrał Ci, w jaki sposób biegniesz na bieżni, ocenić, czy wszystko się porusza w miarę symetrycznie, czy symetrycznie, ale w zły sposób, czyli na przykład za mocno pracuje miednica, albo źle obciążasz stopę, więc taką analizę warto zrobić, ocenić zakresy ruchu, aktywny zakres ruchu, siłę mięśniową, tak zwany balans strukturalny, zanim weźmiesz się za bieganie. Oczywiście zawsze polecam, żeby zaczynać od bardzo krótkich dystansów, żeby to były najlepiej marszobiegi, czyli krótki, ale dosyć szybki bieg, a następnie dosyć długi marsz z ewentualnie wymachami ramion. A w ogóle to tak naprawdę, moim osobistym zdaniem, bieganie na długie dystanse niespecjalnie jest zdrowe i niespecjalnie ma sens. Ja osobiście wolę, żeby to był krótki, szybki sprint, żeby aktywować i te duże, i te małe mięśnie głęboko leżące, a następnie przejść do marszu z intensywną pracą ramion, intensywną pracą środkowej części ciała, głębokim oddechem i jest to na pewno o wiele bardziej z punktu widzenia naszego aparatu ruchu taka optymalna dla Ciebie forma ruchu, dla osoby, która na przykład dużo siedzi albo nie rusza się optymalnie na co dzień. Tak więc w jaki sposób wykonać ewentualnie testy funkcjonalne, zanim podejmiesz się biegania, w jaki sposób wdrożyć ćwiczenia korygujące, jeśli te Twoje wzorce ruchu, które oceniasz wcześniej, są nieoptymalne, to o tym będziemy mówili sobie w następnym odcinku. Dziękuję Ci za dziś. Jeśli materiał Cię zaciekawił, bądź też nie, daj łapkę w górę, łapkę w dół, dzwoneczek. Za każdy feedback jestem bardzo wdzięczny. Do zobaczenia. Hej!